Witam Was, drodzy subskrybenci i też sympatycy tego kanału, który z Bożej łaski Bóg pozwolił mi uwolnić. Chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia świąteczne w związku z tymi świętami, które, które są przed nami, tej pamiątki śmierci i zmartwychwstania naszego cudownego Zbawiciela i Odkupiciela, Pana Jezusa Chrystusa. I kiedy myślałem tak, czego, czego sobie życzyć i też Wam z całego serca, to to, abyśmy mogli, kochani, czerpać z, tej, z, tej, z tego źródła, nieograniczonego źródła Jego łaski, cudownej łaski, która przemienia nas na, na Jego obraz i podobieństwo, żeby, żebyśmy mogli czerpać z tego objawienia, z Jego słowa, które, które Bóg dał nam, podarował nam, podarował człowiekowi. I tylko Duch Święty może, może przynosić to objawienie tych odwiecznych prawd ukrytych w Słowie. Żeby, żeby, żeby Duch Święty objawiał nam całe dzieło krzyża, które się dokonało dla Ciebie, dla mnie, dla naszych rodzin, dla każdego człowieka chodzącego po tej ziemi naprawdę. Kochani, tylko objawienie. Tylko objawienie może sprawić, że, że nasze życie może być zmienione, bo objawienie nas prowadzi do, do osobistej relacji z żywym Bogiem. Więc tego Wam z całego serca życzę, żebyście też poświęcili troszkę czasu w czasie tych świąt dla siebie, w oddzieleniu, żeby rozważać to dzieło krzyża, co tam się tak naprawdę dokonało dla mnie. A przecież Jego Słowo mówi, że w Nim mamy odkupienie każdej dziedziny życia. I to jest coś, co mi tak bardzo leży na sercu, żeby dzielić się tym objawieniem, które, które z Bożej łaski po prostu Pan mi dał. I to jest, i to jest coś, co, co bardzo leży mi na sercu. Żeby, żeby ciało Chrystusa, żeby każdy wierzący, żeby każdy, kto się narodził z Boga, mógł czerpać z tej nieograniczonego bogactwa, tego odkupienia, każdej dziedziny życia, każdej dziedziny życia, żeby był spełnionym wierzącym, żeby był szczęśliwym wierzącym i żeby stał się w końcu błogosławieństwem też dla innych. Tego Wam z całego serca życzę i życzę Wam, żebyście mieli też dobry czas ze swoimi rodzinami. Niech tak się stanie w imieniu Jezusa. Amen.